Dzień dobry, tu Dominika Świątecka-Majewska i witam Cię w krótkiej medytacji porannej, idealnej dla zapracowanych i zabieganych. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i weź dwa głębokie wdechy i wydechy. A teraz zrób głęboki wdech, podnosząc ramiona bokiem ciała do góry, nad głowę, składając nad głową dłonie niczym do modlitwy i zatrzymaj oddech. I zrób głęboki wydech, opuszczając bokiem ciała ręce do dołu, do pozycji serca, składając dłonie jak do modlitwy i zatrzymaj oddech na chwilę. I powtórz ćwiczenie, robiąc to samo. Bierz głęboki wdech, podnosząc ramiona do góry i składając dłonie nad głową. Zatrzymaj powietrze i wewnętrznie przywitaj się z siłą większą od siebie, wszechświatem, Bogiem, kosmosem, cokolwiek wierzysz. I zrób głęboki wydech, opuszczając ramiona i ręce i składając dłonie jak do modlitwy na poziomie serca. Zatrzymaj powietrze w swoim ciele i wewnętrznie przywitaj się z siłą wyższą w tobie. I znów weź głęboki wdech, podnosząc ręce do góry, nad głowę jak do modlitwy i przywitaj się z życiem. I opuść ramiona, ręce i dłonie do poziomu serca. Zatrzymaj powietrze i przywitaj się z życiem w sobie. I ostatni raz zrób głęboki wdech, podnosząc ręce, ramiona i dłonie nad głowę. Zatrzymaj powietrze we wnętrzu i przywitaj się z aniołami. I zrób wydech, opuszczając ramiona i dłonie do poziomu serca. Zatrzymaj ponownie powietrze i przywitaj się z sobą. Użyj najpiękniejszych zwrotów. Powiedz sobie coś ciepłego, co potrzebujesz usłyszeć. Połóż ręce na swoim sercu i skup na chwilę swoją uwagę na dźwiękach wokół ciebie, na życiu, które wokół ciebie wiruje, żyje i burczy różnymi dźwiękami. A teraz weź głęboki, spokojny oddech i przenieś całą swoją uwagę do swojego wnętrza. Zanurkuj w siebie.
Poczuj swoją wewnętrzną ciszę. Skieruj swój wzrok przy zamkniętych oczach na punkt między brwiami i spokojnie oddychaj. Wyobraź sobie, że przez czubek twojej głowy wnika do twojego wnętrza cudowne złote światło, migoczące drobinkami energii, witalności i życia. Wlewa się do ciebie i rozpływa się po całym twoim wnętrzu, wypełniając cię światłem i energią. A ty na to pozwalasz i spokojnie oddychasz. Skieruj teraz całą swoją uwagę na swoje serce i poczuj to światło w tym miejscu. I bierz głęboki wdech i rób głęboki wydech, powiększając to światło w sobie. Powiększ je do takich rozmiarów, by wyszło poza granice twojego ciała i utworzyło taką świetlistą, złotą bańkę wokół ciebie. Ta bańka będzie chroniła twoją energię przez cały dzień. Wyobraź to sobie, zobacz to i powiedz: moja energia jest chroniona. Wspaniale. A teraz przez chwilę bierz głęboki wdech od dna brzucha do klatki piersiowej i rób głęboki wydech. I przy wdechu mów do siebie wewnętrznie: jestem z tobą. Przy wydechu kocham cię. Wdech. Jestem z tobą. Wydech. Kocham cię. Cudownie. Dalej spokojnie oddychając, na chwilę zamilknij w wewnętrznej ciszy i przez chwilkę pobądź ze sobą w takim stanie.
I teraz spokojnie oddychając, zwróć swoją uwagę na swoje ciało. Nie oceniając go, zauważ, w jakim jest stanie. Znajdź słowo, które to oddaje. Zadaj swojemu ciału pytanie, czego potrzebujesz, i otwórz się na odpowiedź. I przez chwilkę mocą wyobraźni daj swojemu ciału to, czego mu potrzeba. Jeśli nie uzyskałaś, uzyskałeś odpowiedzi od swojego ciała, po prostu powiedz mu: kocham cię. A teraz z oddechem przenieś całą swoją uwagę do wnętrza swojej głowy. Obserwuj ją przez chwilę, niczym turysta zwiedzający ciekawe miejsce. Znajdź słowo, które odda stan twojej głowy na teraz. I wiedząc, jak się ma, zadaj jej pytanie, czego potrzebujesz, i otwórz się na odpowiedź. I mocą wyobraźni, choć przez chwilę, ofiaruj swojej głowie to, czego najbardziej potrzeba. A jeśli nie masz odpowiedzi dotyczącej potrzeb, powiedz kilkukrotnie swojej głowie: kocham cię. A teraz przejdź z uwagą i ze swoim oddechem do swojego serca i obserwuj je przez chwilę. Poczuj, jak się ma na teraz i znajdź słowo, które to oddaje. I zadaj swojemu sercu pytanie, czego ci potrzeba, i otwórz się na odpowiedź. I przez chwilę mocą wyobraźni ofiaruj to swojemu sercu. A jeśli nie znasz odpowiedzi na zadane pytanie, po prostu powiedz swojemu sercu: kocham cię.
I teraz wypełnij całą, całego siebie swoim cudownym, ożywczym oddechem. I oddychając do swojego wnętrza, znajdź słowo, które odda Twój stan na teraz, całościowy. I zadaj sobie pytanie, czego potrzebujesz, i otwórz się na odpowiedź. Cudownie. Wiesz, kto dziś się obudził i kto rusza w dzień. Uśmiechnij się do siebie i przez chwilę podziękuj za to, co już się zdarzyło. Za drobiazgi i wielkie rzeczy. Za to, że była dobra pasta na śniadanie albo pyszna herbata. Za radość psów o poranku, gdy się obudziłaś, obudziłeś. Za małe i duże rzeczy. Doceniaj i dziękuj. Dostałaś, dostałeś jeszcze jeden dar. Życie. Dziś żyjesz. Dostałaś, dostałeś ten dzień. Uśmiechnij się do tego faktu i uświadom sobie ogrom możliwości. Cały dzień jest twój. Oddychaj spokojnie i przywołaj to, na co się dzisiaj cieszysz i na co czekasz. Przywołaj sytuacje, zdarzenia, osoby. Zwykłe chwile, niezwykłe chwile. Zapamiętaj tę radość swojego serca. Zapamiętaj tę chwilę i fakt, jak wielkim są darem. Doceń je i nadaj im ważność. Niech świecą w twoim dniu jak światełka, wołając cię do siebie i rozświetlając ten dzień. A teraz spokojniej przez chwilę poczuj, co tak naprawdę ma wielki sens dziś dla ciebie, co jest szczególnie ważne, kto jest szczególnie ważny. Zobacz momenty, ludzi.
Wspaniale. Zapamiętaj to, co jest naprawdę dla Ciebie ważne i zadbaj o to, by nadać temu ważność, docenić i zrobić temu miejsce w czasie tego dnia i w sercu. A teraz, nim ruszysz w dzień, poczuj wewnętrznie, jaka myśl Cię dzisiaj będzie wspierać, jakiej myśli potrzebujesz. Powiedz ją sobie wewnętrznie kilkukrotnie, ubierając się w nią, w tę intencję, jak w cudowne ubranie. Pamiętaj, że Twoja wola jest cudownie wolna. Ten dzień będzie taki, jak zechcesz. Kim chcesz dzisiaj być i jak chcesz przeżyć ten dzień, dar od losu. Wspaniale. Zatem uśmiechnij się i uśmiechając się i spokojnie oddychając, powtarzaj wewnętrznie: Wszechświat mnie kocha i wspiera. Wszystko jest dla mnie. Wszechświat mnie kocha i wspiera. Wszystko jest dla mnie. Wszechświat mnie kocha i wspiera. Wszystko jest dla mnie. I przytul siebie mocno i powiedz sobie kilkukrotnie: kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię. To będzie dobry dzień. Pozdrawiam.